Rozumie. Zapytajcie go po czesku.
Jak se imenujesz? Imeno. Twoje. Imeno.
Jak się nazywasz, kolego?
Ich weiß nicht. Idiota, idiota. Zapytajcie go widzisz, Haber.
Nie warto. Przecież od razu widać, że on nie z naszych. Prędzej Nordyk.
A jeżeli on jest Nordyk, to ja też jestem Nordyk. Gadaj, bydlaku, kim jesteś zaraz, bo inaczej łeb ci rozwalę! Ich weiß nicht.
Szefie, ja już wiem. To musi być Hucuł. Tak, to jest Hucuł.
Hucuł. A cóż to za nacja? Jeszcze o czymś takim nie słyszałem.
Oni mieszkają na granicy Serbii.
Jasne.
Taki lud na wymarciu.